Jak wszyscy wiemy, dom, który ma lat 40 kilka, wymaga remontu. Dlatego od 2 lat prowadzimy nowy program, program rewitalizacji naszego szpitala. Szpital, który ma lat 40, wymaga zmiany wnętrza, ale również zmiany nazw. Ale wiemy, że wchodzą nowe technologie, nowe potrzeby, dlatego chcemy się zmieniać i dlatego tak ważna jest współpraca z firmami, które mogą nam pomóc w zmienianiu się, w modernizacji, w dostosowaniu naszej przestrzeni do aktualnych możliwości technologicznych, obecnych trendów również w projektowaniu tego typu obiektów.
Kiedy dzieci wchodzą do korytarzy, które są stałym elementem ich życia i nagle odnajdują przestrzeń, gdzie mają wrażenie, że pomyliły korytarz. Dlatego, że wchodzą do przestrzeni, która jest kompletnie niepodobna do tego, co było. A to, co się stało chociażby w poradni immunologii chorób płuc, jest niebywałe, ponieważ poprzez to, że zostały wykorzystane na ścianach elementy wyłącznie związane z lataniem, z powietrzem, z tym, że wszystko się unosi do góry, czy balony, czy ptaszki, czy chmury, w połączeniu z niebem, które widać na LEDowych lampach, wpłynęło na to, że dzieci oddychają głębiej przed badaniami, co jest po prostu niesamowitym dowodem na to, że to, co otacza dzieci, to jakie to są wizualizacje, w sposób dosłowny wpływa na reakcję organizmu. Zanim jest ten najgorszy moment, czyli wizyta u lekarza, dziecko może skupić się zupełnie na czym innym. I dla dzieci nie może być byle jak, nie mogą być po prostu kolorowe wnętrza. Sztuka doboru koloru to jest też cała ogromna nauka. Jak kolor wpływa na psychikę. Jeżeli coś jest zbyt jaskrawe, denerwuje. Są kolory, które wręcz potrafią drażnić dzieci i tym dzieciom się wszystkiego odechciewa. Natomiast jeżeli zajmują się tym mistrzowie, I ci, którzy doskonale wiedzą, jakie wnętrza stworzyć, aby dzieci wręcz nie mogły się oderwać od śledzenia przepięknych postaci, ślicznych elementów architektury też wpisanych, czy chociażby sufitów w chmury, to jest to najpiękniejsze, bo przynajmniej te chwile całkowicie odwracają ich uwagę, a z drugiej strony powodują pewne rozluźnienie przed badaniami i tak naprawdę, a wiem to od wielu, wielu lekarzy, wpływają na to, że dzieci na tych badaniach są po prostu spokojniejsze.